Siemanko, tu Boba, witam was w kolejnym odcineczku Przygody z Bobą. W dzisiejszym odcinku dość nietypowym, moja hodowla i tylko moja. Zapraszam. Więc jak już widzicie i słyszycie, oj, jest to hodowla owiec, owieczki, bardzo ich dużo. Pewnie się zastanawiacie, czemu czarne. Lubię kolorowe, ale musiałem wszystkie przefarbować, bo muszą być czarne, a to, to dla mojego projektu, który mam nadzieję, że wam pokażę w czwartym odcinku. Ale co już z tą czarną wełną będę robić, to już wam nie mogę na razie powiedzieć. No dobrze, mniejsza z tym. Jak widzicie, te owieczki mają się dobrze. Ochrony praw, praw zwierząt nie mają czego sugerować, że mają, cierpią tu czy coś, bo ja je karmię, kocham. No i obcinam wełnę, która będzie mi bardzo potrzebna. Mam tu dużo miejsca, kochają się, na przykład ty i ty i co? Buzi, buzi, buzi. I jest mała owieczka. Cześć, oj, sorry, sorry, sorry. Dobra, mam nadzieję, że mnie wybaczy. No i dobra, no i tak dalej sobie obcinamy wełnę. Klikamy myszką, napierdzielamy w nią. Tu mamy farmę pszenicy. No dobrze, no co? Co wam tu jeszcze pokazać? Najważniejsza była dla mnie wełna, to są kwiatki jakieś. O, tam jakaś wełna widzę, tam, tam jakaś owieczka, ale to jakiś samotna. Nie pasuje do mojego stada, które ja, które ja stworzyłem. Dobra, no myślę, że to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w czwartym odcineczku. Siema. O kurde. Żal!